Szczęść Boże, serdecznie pozdrawiamy z Kluczborka. Kolejna niedziela przed nami, to już druga niedziela po Bożym Narodzeniu. Znowu próbujemy wniknąć w to Słowo Boże, które jest nam zadane, a dzisiaj gościmy panie katechetki, panią Joannę Kozioł i panią Małgorzatę Lasek. Cieszę się bardzo, że możemy razem w tym dniu właśnie pochylać się nad tym Bożym Słowem. A fragment ewangeliczny jest nam zadany i pochodzi z Ewangelii według świętego Jana, rozdział 1, wersety 1 do 18. Ten fragment tak bardzo bliski jest właśnie Bożemu Narodzeniu. Próbujmy jeszcze jeden raz więcej wczytać się w to, co Pan nam ma do przekazania.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzono otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był właśnie wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył.
Wspomniałem o tym, że ten fragment ewangeliczny w tym okresie Bożego Narodzenia raz po raz do nas wraca. Tak jakby w jakiś sposób chciano nas zatrzymać przy tej rzeczywiście tajemnicy Bożego Wcielenia, by nie tyle dać się porwać temu wszystkiemu, co jest otoczką Bożego Narodzenia, ale by nieustannie wnikać w tę tajemnicę właśnie Bożego przyjścia na ziemię.
No dokładnie, to jest... Chodzi tutaj o to, żeby po prostu nie zapomnieć, po co żyjemy, dlaczego żyjemy i kto jest naszym Panem. No, dlatego tutaj ewangelista Jan właśnie mówi na samym początku o Chrystusie, że nie mówi takim językiem pięknym, prostym, jak mówi pięknym językiem, ale nie mówi językiem prostym, zrozumiałym dla nas.
Pięknym tak, ale prawda, ale nie. Łatwym tak.
Słowo, logos, prawda? Tutaj u Łukasza mamy Jezus się narodził, prawda? Tutaj przychodzi światłość, ludzie go nie poznali, ludzie go nie przyjęli, co niektórzy, prawda? I tak.
Właśnie tyle obrazów tych, prawda, które towarzyszą temu Bożemu Narodzeniu, a w których można odczytywać różne inne, prawda, rzeczywistości.
Tak.
To Jan zawsze jakoś nas zaprasza do tego, żebyśmy jakby wniknęli jeszcze głębiej, żebyśmy nie zatrzymali się tylko na tej powierzchni. Dlatego tyle tych różnych właśnie obrazów. Światłość, ciemność, słowo, prawda, słowo, które się spełnia, staje się ciałem. To wszystko to są właśnie te znaki.
Ja tak przypominam sobie, jak byłam dzieckiem i ten fragment zawsze wzbudzał we mnie takie zainteresowanie i bardzo mnie intrygował. I to było niesamowite, że mi jako dziecku ciągle powtarzało się słowo i słowo. Ja w zasadzie nic nie rozumiałam z tego fragmentu, tylko słowo. I dopiero właśnie wraz z jakimś dojrzewaniem, kiedy ja zaczęłam analizować ten fragment, słowo, zaczęłam dostrzegać niesamowitą wagę słowa, bo słowo jest jakby sercem całej Ewangelii. Wszystko jest... I na początku było słowo, czyli na początku był Bóg na początku. I teraz, czy w moim życiu na początku jest Bóg? Czy wszystkie moje działania, tak sobie myślę nieraz, jak daleko ja to zrozumiałam, jak daleko zaprosiłam tego Jezusa, Boże Narodzenie to jest takie powtórne przypominanie sobie, że słowo, tak, tak.
No właśnie, to się powtarza co roku. Jest pewne niebezpieczeństwo, że możemy naprawdę ulec temu blichtowi tego wszystkiego, co jest dookoła, a zapomnieć o istocie, że Chrystus po to się narodził dla nas, abyśmy my mogli się narodzić jako przybrane dzieci Boże dla Boga, prawda? Na nowo. I tu jest ta tajemnica, prawda, o której nie można nam nigdy zapomnieć.
A tutaj właśnie Jan jeszcze mówi o tym, że nie tylko, że Chrystus się narodził, ale nas uświęcił przez to swoje narodzenie, prawda? Czyli ci, którzy idą za światłem, są dziećmi Bożymi, prawda? Bo tutaj no, ci wszyscy otrzymali, tutaj jeszcze w komentarzach święty Paweł mówi, nie otrzymaliście ducha przybrania za synów, prawda?
Za synów.
I to tutaj stąd pięknie wychodzi, że ci wszyscy, którzy idą za tym, który się narodził, za tym słowem, logosem, czyli za Jezusem, są dziećmi Bożymi. No i teraz tak, jeżeli możemy to słowo zamienić jeszcze, ten logos, to słowo zamienić na mądrość, prawda? Czyli jakby gdybyśmy zamienili to słowo tutaj, znaczy gdybyśmy zamienili to słowo na słowo, to logos, prawda, na mądrość, no to właśnie idźmy za tą mądrością, czyli nic więcej, jeżeli za tym pójdziemy, to nic nam się nie stanie.
Logos, prawda, tak. Na mądrość. Zobaczmy, taka przychodzi mi myśl w tym momencie, że przecież człowiekowi tak naprawdę, my jako ludzie też w naszym życiu postępujemy za jakimś słowem. Bez względu na to, jakie to słowo jest. Teraz dużo dyskusji jest na temat, prawda, gender. Przecież to są też słowa, za którymi człowiek może się opowiedzieć w jedną albo w drugą stronę. Czyli można powiedzieć, że ta jakaś tam wydumana pseudonauka, bo tak dzisiaj nawet niektórzy naukowcy zaczynają do tego podchodzić, to przecież to jest zbiór pewnych słów ułożonych przez kogoś. I teraz niektórzy po prostu to jakby bezwiednie idą za tym słowem, nie zastanawiając się nawet nad konsekwencjami, jakie to słowo przyniesie. A tu mamy słowo, które staje się ciałem, które się spełniło, które się sprawdziło. A nam może tak czasami trudno jest jakby w krok w krok postępować za tym słowem, czyli za tym, co to słowo oznacza i nam przekazuje, a zarazem ze słowem w sercu.
Też zastanowienie, jakie jest moje słowo. Czy ja jestem człowiekiem, który mówi wiarygodne rzeczy, za którym można też podążać, bo my jako katechetki też to Słowo Boże staramy się przekazywać.
No właśnie, to jest ta kwestia świadectwa, prawda?
Tak, tak. Czy jesteśmy wiarygodne i czy Słowo Boże w nas też żyje? Czy każde otworzenie buzi jest po prostu, ma sens, żeby nie mówić też bez potrzeby.
Tak.
No to jest takie niesamowite. Bóg nie musiał działać, On powiedział, było słowo i wszystko się stało. I tak samo my możemy słowem człowieka unieszczęśliwić, możemy spowodować, że ktoś wróci mu chęć do życia. Nasze słowo ma naprawdę wielką moc i ta wielka i pierwsza moc Słowa Bożego to jest największy dar.
Kiedy tak patrzymy jeszcze, no jest czymś niesamowitym, że Bóg właśnie staje się, wybiera właśnie taki, a nie inny sposób, staje się dla nas człowiekiem, wchodzi w naszą rzeczywistość, jakby pokazując nam, że jesteśmy tak bardzo zrozumiani przez Niego do końca, że podąża tą drogą, którą człowiek też podąża, ciągle go szukając. No i to co największego, że staje się dla nas po prostu takim, żeby być bardziej zrozumiałym. To jest coś.
No właśnie, no tak. Judejczycy myśleli, że jeżeli przyjdzie Mesjasz, to przyjdzie w wielkiej chwale jako wielki wódz, no, bogacz, coś takiego niezwykłego.
Wojownik.
A tutaj nagle rodzi się dziecię w najbiedniejszym, co może być, prawda? Czyli jakby w odniesieniu do nas wszystkich, prawda? Czyli dotyka go to wszystko, co dotyka człowieka, prawda? Jest to wszystko takie zwykłe, takie ludzkie, takie przejmujące, prawda? I to słowo, czyli ten Bóg, zniża się do człowieka, ale mało tego, do człowieka w każdej kondycji, prawda? I to jest właśnie, Pan Bóg daje nam siebie już tak zrozumiale, tak łopatologicznie bym powiedziała, prawda, że jest to tylko niemądrością naszą, a może głupotą ludzką, jakby tego nie przyjąć.
Albo też właśnie szacunek dla wolność, prawda?
Albo
Wolność człowieka, który może powiedzieć Panu Bogu nie. Zresztą tutaj Jan mówi, nie wszyscy go przyjęli, prawda? A ci, którzy przyjęli, stali się dziećmi Bożymi i dostali tę moc. Moc do trwania, można było powiedzieć, tego innego trwania, tego z Bogiem w sercu. Tak to można byłoby zrozumieć.
I to też do czegoś zobowiązuje. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Czasami sobie tak o tym myślę, jestem dzieckiem Bożym.
Bóg jest królem, jestem królewiczem, <laughs> królewną.
Mhm. Tak.
To jest takie niesamowite i daje też takie poczucie wartości jako osoby ludzkiej. I myślę, że każdy człowiek, gdyby wpił to w serce, że jest dzieckiem Bożym, ludzie nie mieliby pewnie takich problemów jak brak poczucia własnej wartości. Gdzieś takie zranienia, które się ciągną przez lata, gdzie nie mogą wyjść na prostą. Często borykamy się, to jest też takie choroby cywilizacyjne, z depresjami, bo gdzieś zatracamy tą pewność, że jesteśmy dzieckiem Bożym.
Albo po prostu zapominamy, albo też w tym natłoku różnych słów nie potrafimy wybrać tego słowa właściwego.
Zapominamy. Tak. Inne słowa nam przychodzą. Tak.
I teraz właśnie, gdybyśmy sobie zdali z tego sprawę, dalej pociągnę to, że jesteśmy dziećmi Bożymi, to znaczy, że ci inni koło nas też są tymi dziećmi.
Tak.
Nie byłoby czego aborcji, nie byłoby eutanazji, bo w każdym byśmy widzieli tą cząstkę tego Boga, prawda? I to jest właśnie, to jest to światło tego chrześcijaństwa, które nam przyniósł Jezus. Stając się dzieckiem Bożym, patrzę też na innego, prawda, z tej perspektywy. Wtedy cała dobroczynność, wszystko jakby to prawo naturalne zapisane w naszym sercu odzywa się w nas i nie ma mnóstwa rzeczy, nie ma genderyzmu, nie ma <laughs> zabójstw, nie ma niczego, prawda?
Mhm.
Ale tutaj właśnie trzeba iść za tym światłem. Jeżeli ktoś szuka tylko jakby nie słońca, nie światła prawdziwego, prawda, czyli tego, kim jest Jezus, tylko tej namiastki może, tych neonów i tak dalej, tego wszystkiego, no to później mamy tak, jak mamy, prawda? No ale
Trzeba nam chyba też, Boże Narodzenie przypomina nam też o tym, żebyśmy w Chrystusie, w tym dziecięciu zobaczyli Boga, Mesjasza. Zbliżamy się już powoli do, prawda, uroczystości Trzech Króli, czy też objawienia Pańskiego, bo przede wszystkim tak tę uroczystość trzeba byłoby widzieć. Ci mędrcy ze wschodu podążający gdzieś mieli w sobie to przeświadczenie, że trzeba szukać, to jest raz, a potem gdy znaleźli, potrafili w tym dzieciątku zobaczyć Mesjasza. To jest, myślę, bardzo, bardzo, bardzo podobne do tego, co też w jakiś sposób jest obecne w naszym życiu. Proszę zobaczyć, kiedy przychodzi na świat dziecko w rodzinie, to ojciec musi w nim zobaczyć swojego syna, mama musi zobaczyć w nim swojego syna, a rodzeństwo muszą zobaczyć w nim już nie tylko dzieciątko, ale brata. I podobnie tutaj wydaje się, że to Boże Narodzenie nam ciągle przypomina, spojrzyj głębiej, patrząc także na tych mędrców, którzy pokonali tyle drogi, którzy gdzieś tam mieli styczność z Herodem, prawda, ale mimo wszystko najważniejsze byłoby, żeby zachować to dziecięcie Boże, które będzie wzrastać i przez to, przez swoją śmierć, przez swoje zmartwychwstanie przyniesie nam chwałę właśnie tego dziecięctwa Bożego. To jest to, żeby dojrzeć. I tu chyba właśnie Jan cały czas nas w jakiś sposób wgłębia. Nie pozostań tylko, prawda, na tej atmosferze szopki. Oczywiście ona jest piękna i to jest też ważne, bo to jest bliskie nam. Działa na nasze uczucia, działa te migające światełka, chociażby choinki, no sprawiają, że ten klimat jest cieplejszy, ale on ma tylko nam służyć do tego, żeby zobaczyć w tym dziecięciu przychodzącym Mesjasza. Jeszcze jedna myśl z tym się wiąże. Jeżeli musimy wziąć też odpowiedzialność za to dziecko, prawda? Czyli za Jezusa, który także może rosnąć w nas. Ale jest też pewna druga rzecz, która też nie tak dawno sobie jakoś bardziej jeszcze uświadomiłem. Można do Jezusa podchodzić nieustannie jako do dziecka, które nie widzi wszystkiego, prawda, które tam nieustannie jest, prawda, śpiące, które tak naprawdę jako małe nie ma za dużo do powiedzenia w życiu dorosłych, poza tym, żeby się nim zaopiekować, prawda. Można też tak podejść do Chrystusa i pozostać, zatrzymać się, prawda, że no jest dziecięciem, jest tam gdzieś na boku, prawda.
Zatrzymać się w tym momencie.
Ja się cieszę też, mogę do niego wracać w tych różnych momentach, kiedy może zawoła bardziej przez różne sytuacje, ale o to chodzi, żeby właśnie podejść z taką odpowiedzialnością, z taką chęcią, z takim...
<clears throat> Tutaj, jak ksiądz powiedział właśnie o tym, że świat pogański przychodzi i składa hołd Chrystusowi, prawda? Co od razu, znaczy nasunęło mi się od razu to, że my jako chrześcijanie mamy pewne rzeczy dane, czyli mamy prawdę daną z góry, prawda? Ale prawdy poszukują też inni, którzy nie znają Chrystusa, prawda? I dochodzą do niej poprzez rozum. I tutaj właśnie mamy jakby spotkanie teologii z filozofią, a że Jan jest teologiem <laughs> wśród wszystkich ewangelistów, nie?
Tak, Jan to...
Czyli tutaj ten świat pogański, czyli ten świat jakby tego rozumu, prawda, dochodzi poprzez takie czy inne znaki, oni dochodzą do tego dziecięcia. Natomiast ci pastuszkowie, którzy nie mieli zielonego pojęcia, czym jest teologia i filozofia, prawda, mają to już dane. I my jesteśmy, no nie wiem, raczej w tej pozycji tych pastuszków, prawda, którzy dostali to i teraz co z tym zrobią, prawda, albo przyjmą, albo nie przyjmą. Są ci, którzy poprzez tą prawdę, poprzez ten rozum, przez różne doświadczenia, przez noble i tak dalej, prawda, dochodzą do tego, no tak, no musi być, musi.
Jest Bóg na początku, prawda?
Bóg jest na początku i tego nic nie zmieni.
Tak.
Czyli Tak czy inaczej, człowiek ma zawsze, nie można się z tego wyłamać, człowiek ma zawsze to, żeby dojść do Pana Boga.
Też święty Paweł właśnie mówi o tym w liście do Rzymian chociażby, prawda?
Dokładnie, że ma wszelkie narzędzia. Jeżeli nie prawo naturalne, to prawo, znaczy to objawione, prawda?
Mhm. Czyli tak naprawdę pozostaje tylko kwestia wyboru, prawda?
Tak, dokładnie.
No i chyba też Boże Narodzenie ma nam w jakiś sposób przypomnieć. Wybierz na nowo Chrystusa w swoim życiu.
I postaw go na pierwszym miejscu.
I postaw go na pierwszym miejscu. Właśnie tak jak wracając jeszcze do tego znaku dziecięcia, prawda, czasami przewraca się pewnie w rodzinie wszystko, kiedy przychodzi mały człowiek i nagle trzeba, prawda, dzień staje się podobny do nocy i tak dalej, wszystko jedno, jak to jest, prawda, i nagle się wszystko wokół też tej osoby jakby kręci. Tak samo musi być też i Chrystus. Chrystus musi być dla nas kimś najważniejszym.
Tak, a jeszcze tutaj ja bym się odniosła na przykład do postaci Jana. Nie Jana Ewangelisty, tylko Jana tutaj właśnie, Jana Chrzciciela, tak?
Tak, wspominanego tutaj.
Który jest jakby świadkiem Chrystusa, który świadczy o nim, prawda? Który jest tą forpocztą, prawda? Która mówi o tym, że przychodzi.
Mówi o światłości, a światłością sam nie jest.
Tak, o światłości, tak, a sam światłością nie jest. I tutaj też czasami my musimy patrzeć, kto jest takim Janem naszym tutaj w życiu, prawda, który nam mówi o tym Chrystusie, który przypomina dokładnie.
Jakby przypomni na nowo też, że
I no tutaj...
pewnie to też i wyzwanie dla nas, księży, żebyśmy byli takimi właśnie Janami, którzy pozwalają nieustannie Chrystusowi wzrastać w życiu innych, w życiu swoim, a samemu się umniejszać, prawda? Tymi, którzy w jakiś sposób podpowiedzą, tak jak podpowiadał Jan swoim uczniom, to jest Mesjasz, prawda? I porzucili, zostawili Jana, poszli za Jezusem, chociażby Andrzej, czy właśnie Jan Ewangelista. Tego na pewno potrzeba w tych dzisiejszych czasach i pewnie trzeba szukać też nam właśnie takich Janów, którzy nam pomogą jakby wytłumaczyć też tą rzeczywistość związaną po prostu z przychodzącym Bogiem, który nas, powiedzmy sobie szczerze, nieustannie zaskakuje.
Tak.
Nie tylko przez Boże Narodzenie, bo przecież te różne sytuacje, które nam się zdarzają, których się w ogóle nie spodziewaliśmy, czasami nawet dramatyczne sytuacje, w których trzeba w jakiś sposób potwierdzić swoją wiarę. To wszystko po to, żebyśmy Jego dojrzeli i żebyśmy Jego też stawiali rzeczywiście na pierwszym miejscu w swoim życiu.
Jeżeli mogę jeszcze, to tutaj tak właśnie, co mi się nasunęło, że tak to światełko, to światło, to tak dobrze widzą dzieci, prawda? Albo ludzie starsi. Natomiast Kiedy rozpoczyna się okres już dojrzewania i tak później pod tą starość, prawda, to światło, czyli tego Chrystusa, ci ludzie w takim wieku właśnie średnim, coś trochę może mniej. <laughs> Z czym to jest związane?
Mhm.
No, proszę zobaczyć, dzieci, które wierzą, które składają, modlą się, prawda, to jeżeli ich rodzice uczą, prawda, wierzą, że jest Pan Jezus, są takie czyste, dobre, prawda, i dopiero później u schyłku życia, kiedy już człowiek sobie zdaje sprawę, że będzie szedł do tego Pana Boga, też to światło już tam widzi, prawda.
Mhm.
I teraz, ale do zagospodarowania jest właśnie bardzo wiele potrzeb.
Tak, to jest chyba też ten czas, kiedy najlepszym obrazem tych świateł, które też widzimy w życiu, jest te światła dyskotekowe, prawda, które są przeróżnych kolorów i człowiek tak próbuje tego koloru, tamtego koloru jako światła dla swojego życia. Ważne jest, żeby pójść za tym, który jest prawdziwym światłem, który jeżeli nawet oświeca naszą drogę, często brudną drogę, to tylko po to, żeby pokazać nam, jakimi możemy być w przyszłości. Albo odszukując czy rozświetlając to, co w nas jest już dane przy Chrzcie Świętym, a więc to dziecięctwo Boże, że ono rzeczywiście może nam nadać nowego sensu życia, jeżeli tylko je dostrzeżemy, nawet w naszych ludzkich ciemnościach. Bardzo dziękujemy za to trwanie wraz z nami, właśnie pochylając się nad tym fragmentem ewangelicznym. Życzymy, by te ostatnie momenty jeszcze okresu Bożego Narodzenia właśnie wykorzystać w tym względzie, by na nowo rzeczywiście mógł się narodzić w nas Jezus Chrystus, w naszym sercu. Poprzez tą konkretną, może kolejny raz podejmowaną decyzję, ale to wszystko ma sens, że rzeczywiście chcemy, by Jezus był moim Panem, moim Zbawicielem, moją światłością, w której widzę wszystko, całe moje życie, a chyba pomocą niesamowitą, Jan to pokazuje nam również w tym, by rzeczywiście tak było, to szacunek dla tego Słowa Bożego, które zostało nam dane, które mamy na wyciągnięcie ręki, które jest zapisane w Ewangeliach. W Ewangelii, która, jak to ktoś kiedyś powiedział, nie tyle ma stać na półce i w jakiś sposób zdobić nasze mieszkanie, a my z takim wielkim szacunkiem do niej podchodzimy, że nawet nie wyciągamy tej księgi, prawda? Ewangelia, która rzeczywiście będzie słowem trawionym przez nas, a przez to też spełniającym się w naszym życiu. Tego z całego serca życzymy, pozdrawiając pani Joanna Kozioł, pani Małgorzata Lasek, ksiądz Sławomir Kamiński, sercami.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.